Dzisiejszy dzień jest zakończeniem, i to dobrym zakończeniem, całkiem ciekawego tygodnia. Siemano, witam na moim balkonie. Witam w ten przepiękny piątek, słoneczny, ciepły, nieprzesadnie ciepły, więc całkiem, całkiem nieźle z tego wszystkiego wyszło. Tak jak mówiłem we wstępie, dzisiejszy dzień to był dobry dzień. Udało się zrobić wszystko, co miałem zaplanowane. Udało się w końcu wrzucić Deathmarka, do obejrzenia którego mega gorąco zapraszam. Udało mi się zmusić O B S-a do nagrywania wszystkiego tak jak chcę. Udało mi się zmusić dźwięk do bycia takim dźwiękiem, jaki chcę. No i udało mi się zmusić YouTube'a do nieklejmowania bzdurnego rzeczy, <laughs> które tam wrzucam. Aczkolwiek czasami, czasami jeszcze dostaję jakieś dziwne ograniczenia w wyświetlaniu reklam w filmach mojej produkcji. Ja rozumiem, jakby to były jakieś, jakieś filmy, gdzie jest gameplay, ale to jest, to są daily basis, <laughs> więc mega dziwne. I człowiek musi czekać siedem dni, aż YouTube się zreflektuje i stwierdzi, że jednak wszystko ok i, i coś mu się tam popieprzyło. No ale pewnych rzeczy nie przeskoczymy. Filmy w tym tygodniu z gameplayu były robione w troszeczkę innej koncepcji. O ile jestem zadowolony z Deathmarka i z tego, z tego jak to wyszło, chociaż parę rzeczy jest do poprawienia, o tyle Aker i Atri w następnym tygodniu będą odrobinę zmienione. Wydaje mi się, że mogę zrobić to lepiej. Szczególnie przeszkadzało mi to cholerne, dziwaczne kluczowanie, w którym czasami było widać tylko moją głowę. Jeżeli chodzi o Atri. A jeżeli chodzi o Akera, to muszę troszeczkę inną stylistykę dobrać. No ale przynajmniej już wiem, jak to robić, więc będzie spoko. Fajnie się <laughs> przyjął wczorajszy Daily Basis z dodatkową ścieżką akerową. Mega fajnie. Może pomyślę o ogarnięciu na przykład zakończeń do Everlasting Summer w ten sposób. Albo coś podobnego. No nie wiem, no poczekamy, poczekamy, zobaczymy.
E, dobra, e, w tą niedzielę będzie już recenzja, albo dzisiaj, albo jutro e, będę nagrywał. E, fajna książka, e, fajna seria dwunastu książek. E, dostaniecie recenzję tylko pierwszej ze wspomnieniem, e, ze wspomnieniem całej e, serii. E, to co? E, życzę Wam e, miłego weekendu. Wyjdźcie sobie, pooglądajcie trochę świat. Zróbcie sobie jakiegoś grilla czy, czy cokolwiek innego. Zatańczcie jak Mufasa. W końcu jest piąteczek. No i sobota i niedziela. No i oczywiście oglądajcie moje filmy. Obejrzyjcie sobie gameplaye z tego tygodnia, jeżeli jeszcze nie widzieliście. Czwarty odcinek Akera, czwarty odcinek Atri, dodatkowy, bonusowy wczorajszy odcinek Daily Basis z Akera i dzisiejszy trzeci, bo jesteśmy jeden za wszystkim, odcinek Deathmarka. Wszystkie gry okazały się mega fajne, więc jeszcze raz wielkie dzięki Bartowi i <laughs> Steamowi za, za pomoc w wyborze. Eee, no i co? Przypominam o konkursie, kończy się pierwszy miesiąc. Eee, cały czas e, są możliwe podpowiedzi. Eee, cały czas możecie wygrać bardzo fajne nagrody. I co? Bawcie się dobrze. To tyle ode mnie w ten dobry piątek. Do następnego. Link do tego, o czym pisałem rok temu, jak również wszystkie inne, o których potencjalnie wspominałem wcześniej, znajdziecie w opisie pod filmem. Jeżeli interesuje Was więcej treści ode mnie, to zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału. Nie wstydźcie się, wiem, że tego chcecie.